Witam w kolejnym odcinku Archiwum Tajemnic Wiary. Dzisiejsza podróż zabierze nas w głąb średniowiecza, do jednego z najbardziej tajemniczych i kontrowersyjnych zakonów w historii Kościoła, czyli Templariuszy. To nie będzie tylko sucha opowieść o zakonie rycerskim. To będzie historia, w której mieszają się świętość i chciwość, wiara i polityka, lojalność i zdrada, a także, jak twierdzą niektórzy, alchemia, tajemne rytuały i sekrety ukryte do dziś. Zakon Templariuszy powstał w 1119 roku w Jerozolimie. Pełna nazwa zakonu brzmiała Zakon Ubogich Rycerzy Chrystusa i Świątyni Salomona. Jego głównym celem miała być ochrona pielgrzymów udających się do Ziemi Świętej. Ale już wkrótce zakon stał się czymś znacznie więcej, potęgą militarną, duchową i finansową. Templariusze nie tylko walczyli, oni także budowali twierdze, zbierali dziesięciny, zakładali banki, udzielali pożyczek królom. W praktyce byli średniowiecznymi bankierami Europy, co nie wszystkim się podobało. Ich majątek rósł lawinowo. Dostawali ziemię od możnych, przyjmowali darowizny, a ich majątek zwolniony był z podatków. Dzięki sieci preceptorii, klasztorów i twierdz działali na terenie całej Europy i Bliskiego Wschodu. Co więcej, stworzyli coś w rodzaju systemu czekowego. Pielgrzym mógł zdeponować pieniądze w Europie, a wypłacić je bezpiecznie w Jerozolimie. To było absolutne novum i dawało templariuszom przewagę nad innymi zakonami i, co więcej, królami. Templariusze szybko urośli w siłę. Byli niezależni. Bezpośrednie podporządkowanie jedynie papieżowi utrzymywało ich struktury zakonne poza zasięgiem lokalnych władz. Mieli własne sądownictwo, nie płacili dziesięciny, nie musieli słuchać królów. Byli zakonem wojskowym, duchowym i finansowym w jednym. Ich potęga była nie tylko widoczna, ale i niewygodna. W Jerozolimie zamieszkali na terenie dawnej świątyni Salomona i to właśnie stąd pochodzi ich nazwa. Według niektórych relacji, templariusze nie tylko ją strzegli, ale też prowadzili tam poszukiwania. Czego? Są tacy, którzy twierdzą, że szukali Arki Przymierza, Świętego Graala, pradawnych dokumentów lub skarbów starożytnych cywilizacji. Ich pobyt w tym miejscu do dziś budzi pytania. Nie brakuje głosów, że templariusze zetknęli się w Ziemi Świętej z wiedzą, która wykraczała poza ramy chrześcijańskiej ortodoksji. Zainteresowali się kabałą, czyli mistyczną tradycją judaizmu, studiowali pisma gnostyckie, a nawet praktykowali elementy alchemii, szukając nie tylko kamienia filozoficznego, ale też duchowego oświecenia i nieśmiertelności. Niektóre przekazy mówią o tajnych rytuałach inicjacyjnych, które miały symbolicznie zabijać starego człowieka i odradzać nowego, wtajemniczonego rycerza. Mówi się też o tajemniczych artefaktach, które mieli znaleźć lub przechowywać, jak głowa tajemniczego bożka Bafometa, złote tablice z pradawną mądrością, a nawet fragmenty Krzyża Chrystusowego. Niektórzy twierdzą, że posiedli wiedzę o świętej geometrii, złotym podziale i symbolice ukrytej w architekturze. Czy to tylko legendy?
Czy może ziarna prawdy skrywane przez wieki? Nie można pominąć tu jednego z najbardziej intrygujących śladów, czyli świętej geometrii. Według niektórych badaczy templariusze mieli dostęp do wiedzy na temat proporcji idealnych, harmonii wszechświata i symboliki wpisanej w kształty. Znajomość takich koncepcji jak złoty podział, spirala Fibonacciego czy struktury fraktalne mogła nie być wyłącznie dziełem późniejszych matematyków, ale odziedziczoną, przekazywaną wiedzą. Święta geometria miała w tradycjach starożytnych znaczenie duchowe i sakralne, uważano, że wszechświat zbudowany jest według matematycznych zasad. Templariusze mogli poznawać tę wiedzę od uczonych muzułmańskich i żydowskich, a potem przenieść ją na zachód. Ich twierdze, kaplice i kościoły, jak słynna kaplica Roslin w Szkocji, zdają się zawierać geometryczne wzory, które dopiero współcześnie zaczynamy interpretować. Czy to właśnie te elementy świętej geometrii przeniknęły później do wolnomularstwa? Masoneria, która narodziła się kilka stuleci po upadku templariuszy, kładzie ogromny nacisk na symbole, cyrkiel, kątomierz, architekturę, liczby. Wiele z tych symboli mogło mieć korzenie w wiedzy przekazanej przez templariuszy. Niektóre loże masońskie wręcz odwołują się do templariuszy jako do duchowych przodków, a ceremonie inicjacyjne zawierają odniesienia do zakonu świątyni. To nie musi być przypadek. Warto zauważyć, że zarówno ryt szkocki dawny i uznany, jak i loża Jorku, dwa główne nurty współczesnego wolnomularstwa, zawierają w swoich strukturach i rytuałach symboliczne odniesienia do templariuszy. W rycie szkockim stopień 30 nosi nazwę rycerza Kadosz, często utożsamianego z rycerzem świątyni i nawiązuje do walki z tyranią oraz do śmierci Jacques'a de Molaya. W tym rytuale pojawiają się elementy takie jak biały płaszcz z czerwonym krzyżem, miecz, a nawet alegoryczne odniesienia do spalenia na stosie i złożenia przysięgi tajemnicy. Z kolei w loży Jorku, w tak zwanym zakonie rycerzy templariuszy, Knights Templar, członkowie przechodzą przez rytuały silnie związane z chrześcijaństwem i ideą krucjaty. Kandydat składa przysięgę wierności Chrystusowi jako duchowemu wodzowi, a ceremonia inicjacyjna jest pełna symboli zaczerpniętych z historii templariuszy. W lożach tych krzyż templariuszy i heraldyka odgrywają istotną rolę w ikonografii. Czy to jedynie hołd dla dawnej tradycji, czy może rzeczywisty ślad ciągłości duchowej między zakonem templariuszy a wolnomularstwem? Czy to tylko mit? A może w ruinach ich zamków naprawdę ukryto coś, czego świat wciąż jeszcze nie odkrył? Ale zanim doszło do ich upadku, trzeba przypomnieć sobie wydarzenia, które zapoczątkowały tragedię templariuszy i do dziś odbijają się echem w kulturze masowej. Mowa o pamiętnym piątku 13. Piątek, 13 października 1307 roku, przeszedł do historii jako dzień pechowy i być może to właśnie od tego momentu data ta zaczęła być kojarzona ze złem, zdradą i nagłą katastrofą. To wtedy król Francji, Filip IV Piękny, z pomocą swojego doradcy, intryganta Wilhelma z Nogaret, zorganizował błyskawiczną akcję aresztowania wszystkich templariuszy na terenie Francji. W ciągu jednego dnia zakon został niemal całkowicie unieszkodliwiony.
Zarzuty były szokujące: herezja, bluźnierstwo, oddawanie czci bożkom, plucie na krzyż, czary, a nawet akty niemoralne między zakonnikami. Prawdopodobnie były to oskarżenia sfabrykowane, ale skutecznie wykorzystane przez aparat władzy. Wielu templariuszy, w tym sam wielki mistrz Jacques de Molay, zostało uwięzionych, torturowanych i zmuszonych do przyznania się do zarzucanych im czynów. Najbardziej dramatycznym momentem był jednak rok 1314. Jacques de Molay, po 7 latach niewoli, został spalony na stosie na małej wyspie na Sekwanie w Paryżu. Według legendy, tuż przed śmiercią miał on rzucić klątwę na papieża Klemensa V i króla Filipa IV, wezwał ich na sąd Boży w ciągu roku. Niesamowitym zbiegiem okoliczności obaj zmarli wkrótce potem. Klątwa de Molaya zainspirowała setki legend i książek, a także wzmocniła aurę tajemnicy wokół całego zakonu. Ale co się stało później? Czy ktokolwiek próbował oczyścić ich imię? Wbrew powszechnemu przekonaniu, papież Klemens V nigdy jednoznacznie nie potępił templariuszy jako heretyków, zrobił to pod presją Filipa IV. W wiekach późniejszych pojawiały się próby rehabilitacji zakonu. W roku 2007, dokładnie 700 lat po aresztowaniu wielkiego mistrza, Watykan opublikował dokumenty z tajnych archiwów, tak zwany pergamin z Szynan, które pokazują, że papież Klemens faktycznie udzielił rozgrzeszenia niektórym liderom zakonu. Czy to oznacza, że byli niewinni? Oficjalnie nie doszło do ich pełnej rehabilitacji, ale cienka linia między winą a polityką została ujawniona. Czy zakon istnieje do dziś? Oficjalnie nie. Ale wiele organizacji, stowarzyszeń i bractw podaje się za kontynuatorów tradycji templariuszy. Niektóre działają legalnie jako zakon świecki, inne w formie tajnych struktur o mistycznym charakterze. Mówi się, że część z nich była inspiracją dla masonerii, a symbole templariuszy do dziś można odnaleźć w lożach wolnomularskich. Współczesne zakony templariuszy organizują nawet ceremonie, pochody i pielgrzymki, choć Kościół katolicki nie uznaje ich za kontynuację średniowiecznego zakonu. Czy więc templariusze działali dalej, potajemnie? Wielu badaczy uważa, że część braci uciekła na północ, do Anglii, Szkocji i Portugalii, gdzie pod zmienionymi nazwami kontynuowali działalność. Istnieją przekazy, że templariusze wspierali bunt Szkotów przeciw Anglii, a ich symbolika pojawia się na starych szkockich nagrobkach. Inni twierdzą, że jako tajna sieć finansowo-duchowa przetrwali stulecia i wpływali na bieg historii zza kulis. Są też teorie, że templariusze znaleźli coś, czego nie powinni, starożytne źródła wiedzy sprzed potopu, mapy pokazujące Amerykę przed Kolumbem albo urządzenia o niewyjaśnionej technologii. Niektórzy uważają, że to właśnie oni ukryli skarby, które w XX wieku próbowali odkopać poszukiwacze z Oak Island, a inni, że dzięki tajemnej wiedzy kontrolowali rodzące się monarchie europejskie. Ciekawostką jest fakt, że templariusze byli również jednymi z pierwszych zakonników, którzy potrafili czytać i pisać w wielu językach, w tym po arabsku i hebrajsku.
Ich kontakty z uczonymi wschodu mogły mieć wpływ na rozwój europejskiej nauki, medycyny i filozofii. Dziś oficjalnie templariuszy już nie ma. Ale kto wie, czy ich duch nie przetrwał. W herbach, legendach, tajnych bractwach. W pytaniach bez odpowiedzi. W szeptach historii, które wciąż nie ucichły. Dlaczego więc historia templariuszy fascynuje do dziś? Być może dlatego, że łączy w sobie wszystko, co przyciąga ludzką wyobraźnię. Rycerską odwagę i zdradę, duchowość i herezję, mistykę i politykę, bogactwo i zagładę. Bo w tej opowieści nic nie jest oczywiste, a każda odpowiedź rodzi kolejne pytania. Templariusze nie byli tylko wojownikami, byli symbolem epoki, która odeszła, ale pozostawiła po sobie echo. Ich legenda nie przemija, bo wpisuje się w najgłębsze pragnienie człowieka, aby zrozumieć, co zostało ukryte. A ty wierzysz, że templariusze zabrali ze sobą sekret, który może zmienić historię? Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka Archiwum Tajemnic Wiary. Jeśli cię zaciekawił, zostaw komentarz, udostępnij znajomym i zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia.